Zabranie głosu pana posła Łukasza Krupę.
Pani Marszałkini, Panie Premierze, Wysoka Izbo! Kiedy na tej sali dyskutowaliśmy o projektach Ruchu Palikota mających na celu zwiększenie dochodów budżetowych, takich jakie wprowadza wiele krajów europejskich, podatek wyjścia, podatek transakcyjny czy podatek antytransferowy, słyszeliśmy, że Polska to nie takie kraje i że u nas są inne realia. Kiedy proponowaliśmy możliwość prowadzenia firmy na próbę, takie rozwiązanie od wielu lat skutecznie obowiązuje w Wielkiej Brytanii, słyszeliśmy: Polska to nie Wielka Brytania. Kiedy mówimy o relacji długu publicznego do P K P, deficycie budżetowym i konieczności nowelizacji budżetu, słyszymy z ust pana ministra: to żadna tragedia, inne kraje są bardziej zadłużone, kilka razy w roku nowelizują swoje budżety. Panie ministrze, kiedy wreszcie na, z innych krajów zaczniecie wzorować się na tym, co jest dobre, a nie tym, co jest złe? Ruch Palikota nie przyłoży ręki do dalszego zadłużania państwa i przerzucania skutków waszej nieudolnej polityki na kolejne pokolenia. Ale panie premierze, proszę się nie martwić. Koalicja Platformy Obywatelskiej, P S L u i Inicjatywy Dialogu ma się dobrze i nie będziecie mieli żadnego problemu z przegłosowaniem tej ustawy. Dziękuję.
Bardzo proszę o zabranie głosu pana posła Andrzeja Romanka.
Pani Marszałek, Panie Premierze, Panie Panowie Ministrowie, Wysoka Izbo. Otóż uchylając próg ostrożnościowy, dajecie panu ministrowi Rostowskiemu akcelerator długu Skarbu Państwa. I ja jestem przekonany, że on z tego z całą pewnością skorzysta. Apetyt rośnie w miarę jedzenia i pan minister finansów nie posunie się, czy nie, za, nie, nie zatamuje tego, będzie z tego korzystał łapczywie, bo pan minister finansów zachowuje się jak finansowy pasibrzuch. Finansowy pasibrzuch, który pożera kolejne rezerwy tego kraju. I jeszcze jedna rzecz. Otóż, panie premierze, wy zbudowaliście zamiast kolei dużych prędkości finansowy pociąg dużych prędkości. Niestety w tym pociągu nie ma ani konduktora, ani maszynisty. I katastrofa jest niestety bardzo, bardzo blisko. Panie premierze, to pan obiecał Polakom raj. A co im pan zgotował? Ubóstwo i bezrobocie. A teraz dorzuca do tego pan jeszcze finansową katastrofę. Dziękuję bardzo.
Proszę o zabranie głosu panią poseł Beatę Szydło.